Siemano widzowie, dzisiaj kolejny raz kupujemy za jeden bilion czy tam biliard, nie wiem, jak to się wymawia. Dobra, kupujemy, się zmęczyłem. Dobra. Dobra. Kupujemy teraz to teraz tą konewkę, ale to musi reklama zlecieć, widzowie. Musi nam reklama, koniecznie. Dobra, kupujemy kolejne. Tym razem te koneweczki takie, kozackie. O, zlogowało mi się, widzowie, przepraszam. O, kurde. Myślałem, że muszę częściej robić. Dobra, tego kupujemy najwięcej, widzowie. Teraz, teraz nie patrzymy, jaka to jest cena, tylko bum, bum, bum. Bum, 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 lecimy. Nie śpimy. Ej no! Ja miałem coś dostać. Gramy sobie jeszcze tym drzewkiem, widzowie. Moim nowym. Miałem dostać ulepszenie, ale dobra. Nienawidzę tej gry. Miałem dostać drzewko pewnie. Mi dostał, ale... Dostać ulepszenie drzewko. Okej, widzowie. Zbieramy pięćdziesiąt milionów sobie. pięćdziesiąt, tam sześćdziesiąt milionów zbieramy. I chyba skończymy. Widzowie, chyba skończymy. Tylko zbieramy troszeczkę sobie pieniążków. Pieniążków, bo mam za malutko. A dzisiejszy film będzie chyba długi. Dobra, robię cięcie. Jak będę miał już pięćdziesiąt sześć tysięcy. Znaczy się milionów, się pomyliłem, bo to tak szybko leci jak tysiące, widzowie. Dobra, widzowie, trochę już za dużo wbijam, bo wiecie, to się samo tak wbija. Nawet nie zdążę cięcia zrobić i wiecie, i to już się wbije milion. Wbijemy do sześćdziesięciu milionów. Pokupujemy sobie, no, no tego drzewka po prostu, wiecie.
Dobra. Zaraz już mamy, widzowie. Uwaga. sześćdziesiąt milionów. To dla mnie pikuś jest. Bo to jest maluteńko. Bo ja mam bi-, bilion miałem, albo biliard. Nie wiem, jak to się wymawia. Napiszcie w komentarzu, widzowie. Dobra, widzowie. Kupujemy sobie coś. Co by tutaj sobie kupić? Ziemię sobie kupimy. No i dobra, to chyba wszystko. Chyba było już by na tyle. I jeszcze sobie kupimy za fasoleczki chyba coś. Jajko. Oj. No i dobra, widzowie. Także zobaczymy, czy nam drzewko przypadkiem nie urosło. I to chyba by było na tyle. Także stawcie subskrypcję, łapkę w górę. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa!